No hej kochani, nie nagrywałam wam, jak montowałam tą trawę, bo jedyne co byście widzieli, to tylko moją wielką 4 litery. <laughs> Poza tym był weekend, padało, było niefajnie, burzowo. I tak robiłam to etapami. Już trochę założyłam tutaj, za chwilę zaczęło padać. Wiecie, ja tego nie przyklejałam nawet, bo stwierdziłam, że mam tyle doniczek, to wszystko będzie pod donicami i pod ciężarem mebli tutaj, które też będę, mam nadzieję, dzisiaj robić z koleżanką. Jeśli się zgodzi, to być może ją zobaczycie na wideo. <laughs> Dwie wariatki, które lubią ogródkować. No to tak mniej więcej wygląda. No pamiętacie, jak tam, tutaj to o tym się nie martwcie. Ja na razie tutaj dałam trawę, bo mi zostało. Aczkolwiek widzicie to tutaj, to tak jak idzie, aż tam, o tu, to będzie tutaj, o tak, ten pasek. To będzie podwyższana grządka. Taka chudsza, bo tutaj mam schody, widzicie? Te wszystkie kwiatki mam teraz na schodach. I tutaj mam taką przerwę, z której zawsze spadałam. Zawsze pierwsze jak kupiłam dom, to spadałam, wkurzało mnie to strasznie. Dlatego, zresztą tutaj tak samo, widzicie? Tu też mam taką lukę. I ja zawsze z tych schodów zapominałam, że tutaj nie ma schodów, tylko są tu, a nie tu. I jak wychodziłam z domu, to spadałam i mało się nie połamałam. W każdym razie tutaj będzie podwyższona grządka. To, tak, pod samym płotem, tam do samego końca, to za chwilę usuniemy z koleżanką, to jest dla mnie za ciężkie. A jak to się mówi? Meble będą po prostu tutaj, o tak, tak. Taka, to się, nie wiem jak to się w Polsce nazywa, u nas to się nazywa corner sofa. I będzie tutaj, będzie miała tył do słońca, ponieważ ja też chciałabym sobie usiąść, zjeść, a w pełnym słońcu to nie ma takiej możliwości. Tutaj z tej strony będzie leżak do opalania, także jest super. No i to tak mniej więcej wygląda. Te wszystkie donice, które tam widzicie, to wszystko. <laughs> To musi wrócić z powrotem, ale to jest ciężko i muszę poczekać, aż mój syn się obudzi. Wiecie, jak się ma nastolatka w domu, no to trzeba czekać, aż w końcu się obudzi i coś wam pomoże. Ale mniej więcej to wygląda tak. Jestem zadowolona, bo nie widać tych obrzydliwych płyt To po prostu była moja zgroza, odkąd tutaj mieszkam. Tam, widzicie, tam jest grządka podwyższona, taka ogromna. Tam jest szklarnia, a tutaj jest taka duża, duża grządka. To aż dotąd ta grządka będzie powiększona. To jest beton. Sorry, że tak Wam pokazuję, ale to jest beton. To jest takie na... Po prostu jakby trawa obłożona betonem. I teraz pytanie do Was. Co myślicie? 1. Pomalować. O, sąsiady się obudziły. Pomalować, czy zbudować tu i tam podwyższone grządki i posadzić lawendę. Lawendę, może jakieś inne fajne kwiatuszki dla zapylaczy. Niewielkie, może maks pół metra na wysokość, żeby po prostu nie zasłaniały mi słońca tutaj, o, bo tutaj będę miała swój leżak do opalania, także taka jest. Pomyślcie i dajcie mi znać, jak nie macie nic przeciwko temu. Się okazało, że tutaj jest moja śliwka, że ma 3 śliwki. Rozumiecie? Ja ich w ogóle nie zauważyłam. Jedna jest już granatowa, ale niestety coś ją wpierdzieliło. I dwie są jeszcze zielone. Nie miała śliwek od 7 lat. Naprawdę, to jest w ogóle jakiś szok. Także jak myślicie, jest w porządku? Podoba Wam się? Ja jestem bardzo zadowolona. Bardzo mi się podoba i do zobaczenia na budowie mebli. Miejmy nadzieję. Buziaczki, pa!